Kupca świrusów. A czy to źle, że się przebieramy i dobrze ze sobą czujemy?
Nie ma w tym nic złego.
150 zł i laptopa. Możecie wziąć dla
Kochanie, nie możemy. Jesteś niepełnoletnia. Tak, ten laptop należy do twoich rodziców. Formalnie.
Niżej trochę, niżej.
A ja teraz nie mam prawa go wykupić?
Tak się składa, że nie. Dopóki jesteś niepełnoletnia.
Boże, czemu to się nagrywa w 480 pikseli? Trudno.
Przykro nam.
To nic nie da, mówiłam wam. W ogóle mnie nie słuchacie. Jak wszyscy dorośli.
Próbuję to uchwycić. O Boże, ale pikseloza. No patrz teraz, ale pikseloza. Przecież to jest pikseloza.
Mama sprzedała mój strój.
Na 2 dni przed konwentem?
Tak. Nie wiem, co mam zrobić. Muszę skądś wytrzasnąć nowy kostium. Pomyślałam może, że pan...
Widzę.
Mam 150 zł.
Ja.
Jopa.
No, jakby chciała zaatakować.
Pracuję, zrobię wszystko.
Hop.
Uchwycamy to teraz w takiej pozycji. O, taki oto pies. Wiem, że nagrywam to teraz w pikselozie, ale trudno. Dobra, już koniec pikselozy, bo to jest bez sensu. Ojdź. O kurde. <laughs> Co ty zrobiłeś? Dobra, to się wytnie, jak będzie czas. Dobra, pikseloza, proszę bardzo, pikseloza. Te piksele są jakieś pojebane. Dobra, cyk. Hop. Dobra, wystarczy.